Witam Cię serdecznie. Rozmawiamy dzisiaj o sankcjach kredytu darmowego i o, to, i o tym, czego kredytobiorcy, może nie tyle, że obawiają się, ale jakie pytania zadają w trakcie spraw, a mianowicie odnośnie presji ze strony banku. Tego, tego boją się osoby, które, które chcą z bankiem troszkę wejść w dyskusję i w konflikt. Otóż, moi drodzy, presja ze strony banku wygląda na zasadzie telefonów i wysyłania ewentualnie pism, wysyłania ewentualnych, ewentualnych informacji, bo tak naprawdę do tego, do tego się to sprowadza. Więc jeżeli my chcemy z bankiem rozmawiać na temat naszych pieniędzy, kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy i obniżenia raty, no ciężko, żeby taki, taka instytucja jak bank nie wysyłała nam informacji, że jemu się to nie podoba i żeby nie dzwonił do nas przedstawiciel banku z informacją, że to nie jest właściwe postępowanie. Natomiast sankcja kredytu darmowego to, to, to jest odpowiedź kredytobiorcy na, na zapisy w umowie kredytowej, które są niezgodne z prawem. Na pewno pytają osoby, jak długo potrwa taka sprawa. Otóż wiadomo, że, że dyskusja z bankiem nie trwa tydzień, nie trwa dwa tygodnie, tylko będzie to może kilka tygodni, może kilka miesięcy. Osoby płacą kredyt od kilku lat, od kilkunastu lat, od kilku lat, kilkunastu lat, nadpłaciły już kilkadziesiąt tysięcy złotych, a tutaj pytają o długość sprawy, gdyby temat poczekania kilku miesięcy czy kilkunastu tygodni miałby być problemem w momencie, kiedy do odzyskania jest dość duża kwota, która pozwoli wręcz czasami nawet zamknąć kredyt w jednym dniu. Na pewno porada prawnika i dokumentacja. Oczywiście, że po to rozmawiamy na temat, na temat sankcji kredytu, kredytu darmowego z kancelarią, z profesjonalną firmą, żeby w momencie, kiedy taka sprawa jest do rozegrania, żeby ta dokumentacja, ta cała sprawa była poprowadzona zgodnie z prawem, była poprowadzona profesjonalnie i żeby była dokumentacja tak przygotowana, w taki sposób poprowadzona, żeby sprawa, która zgodnie z orzeczeniem Trybunału jest no, bezapelacyjna i, i do wygrania, żeby ona była wygrana bezproblemowo. Oczywiście to, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest bardzo dobre przygotowanie, czyli odpowiednia ankieta, kiedy Bardzo dokładnie rozpytujemy, bardzo dokładnie zastanawiamy się, co to były za pieniądze, na co konkretnie były wydane, w jaki sposób, dlatego że sankcja kredytu darmowego dotyczy kredytów gotówkowych, gdzie pieniądze były przeznaczone na, na cele osobiste. I tego właśnie, i tego, i, i to właśnie będzie przedmiotem dokładnej ankiety, gdzie razem z, ze mną, czy z osobą, która jest opiekunem klienta, razem z prawnikiem, razem z osobą, która, z, która opiekuje się dokumentacją w firmie, będzie to dokładne rozpatrywanie. No i oczywiście koszty sądowe, koszty sądowe i koszty zastępstwa procesowego. Oczywiście, że takie koszty sądowe i takie koszty zastępstwa procesowego występują, natomiast dla mnie osobiście w takich sprawach, jak sprawy frankowe, jak sprawy tutaj SankcjiKredytuDarmowego, najlepszym argumentem jest Excel. Najlepszym argumentem jest po prostu matematyka. Kiedy, w, kiedy porównamy koszty, kiedy porównamy inwestycje, kiedy porównamy korzyści i nagle okazuje się, że załatwieniem jednej sprawy możemy zamknąć, często możemy zamknąć kredyt, który ciągnie się za nami kilka lat, a zamykamy go dlatego, że, że odzyskujemy od banku pieniądze, które zostały przez nas nadpłacone, łącznie z odpowiednimi odsetkami, łącznie z obniżeniem przyszłych rat. Okazuje się sprawa bardzo konkretna i do przemyślenia. Dlatego serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Przeanalizujemy Twoją umowę, przeanalizujemy umowę, którą, która została podpisana z bankiem, gdzie albo są, albo nie ma właściwych, czy, nie, czy w zasadzie niewłaściwych zapisów, które, które nie powinny się w takich umowach znaleźć. Jeżeli bank podpisał z Tobą, a najprawdopodobniej, jeżeli jest to umowa po, jeżeli jest to umowa z ostatnich kilkunastu lat, to bank najprawdopodobniej zawarł tam zapisy, które są niezgodne z prawem i możemy porozmawiać z bankiem na temat zwrotu nadpłaconej kwoty i w ramach SankcjiKredytuDarmowego poprosić o zwrot pieniędzy i poprosić o obniżenie przyszłych rat i taką sprawę wygrać w sądzie bardzo szybko. Zapraszam Cię do kontaktu i będziemy, zapraszam Cię do kontaktu, do wysłania Twojej umowy i zobaczymy, co da się zrobić. Pozdrawiam Cię serdecznie.